Wróciliśmy do naszych starych strojów. Mój tak wygląda. Jego tak, jego tak, jego tak, jego tak. No co robimy? Ninja? Ja nie wiem, Kai. Może idziemy na jakąś misję, jak nam Sensei uda. No, Sensei Wu musi nam dać. Musimy coś wymyślić na ninja. Tak jest, mój bratu bliźniaku. Musimy jakoś wymyślić jakąś zasadzkę na ninja, tak? Prawda. Tymczasem u Garmadona nie było mnie tyle, bo znikłem, żeby zdobyć tą broń. Oto tą broń. Znikłem, żeby ją stworzyć i zdobyć. Teraz będę nad każdymi władać. Będę teraz nad każdymi władać. Szkieletami, wężonami, wszystkimi. Coś słyszę. A! To szkielety! O nie! Garmadon? O tak, to ja. Teraz zobaczysz, jaką mam moc. Nie, nie. Jest w moim mieczu. A wy co tak patrzycie? Do roboty! Nie przyszłem tutaj, żebyście się leniwili. Złapcie, złapcie wszystkich ninja. Poszli już. To ja też idę. Idę porobić coś. O nie, ja to wszystko słyszałem. Idę powiedzieć ninja. Ale świetny kawał gol. Ale świetny kawał gol. Ha, ha, no świetny. A to kto? Ninja, ninja! Tak? Jest jeden problem. Garmadon uwięził Jaya w mieczu. W jakim Jayu? I Garmadon? W jakim mieczu i Jaya? Garmadon? Tak. Widziałem to na własnych oczach. Wziął go do miecza. Nie wiem, czy on tam żyje, ale wziął go do miecza takiego bardzo złocisty, coś taki zielony. O nie. To ten miecz. To jest miecz Nadakana. Tak, to jest miecz Nagatana. Nagatano. Tego gościa. Nie, to nie ten miecz. Jak to? To miecz Nagatana. Aha. To nie jest tego pirata? Nie. Dobra. Tutaj nie mamy pojęcia, czy on tutaj przyjdzie. Może tutaj przyjdzie. My nie wiemy. O, ninja! Jaka miła niespodzianka. Chcecie też jak wasz kolega pójść do miecza? Nigdy, Garmadonie. Prawda. Zobaczymy. Nie.
Zane, nie! O tak, kolejny do kolekcji. Uciekać! Uciekł. Kolejny do kolekcji. Tymczasem w tym mieczu. Jesteśmy w tym mieczu. Zane, jesteś tutaj? Tak, złapał mnie, próbowaliśmy cię z Kajem uratować. Dzięki, ale jakoś nie wyszło. No bo nie wyszło i jestem w mieczu. Ja, tak jak ja. Myślę, że inni nas wydostaną. No prawda. Pokonamy cię, Garmandonie. Nigdy. Z naszym kolegą pokonamy cię. Tak? Tak, pokonam cię. Tą oto maczugą, jak to się tam nazywa? To się nazywa inaczej. O, dzięki. Ale i tak cię pokonam. Nigdy nie pokonacie nas. Ciąg dalszy nastąpi.